Cześć, witajcie w pierwszym odcinku z serii NosTale. I w tym odcinku tutaj no po prostu zaprezentuję wam postać. Tylko sprawdzę tutaj, czy się nagrywa. Ok, więc lecimy. Ok, no to teraz musimy zrobić 18 czasową przestrzeń, więc idziemy. Znajduje się ona na zachodniej kopalni numer 1, więc idziemy do niej. Ok. No, jesteśmy. Ta czasoprzestrzeń znajduje się tutaj, o, to jest bohaterska misja. Więc ja teraz zrobię cięcie i będę jak do niej dojdę. No, doszłem już do tej czasoprzestrzeni. No i będziemy ją zaczynać robić. Więc tak, wchodzimy do niej. No i klikamy start. No i zaczynamy. No i musimy pokonać tych górników. Więc już ich tutaj bijemy. No i przechodzimy dalej. Oki. Tutaj znowu musimy je pokonać. Znaczy ich tam nie wiem. No i idziemy dalej. No, musimy tutaj przesunąć dźwignię. No i pokonać tych górników. Dobra. Dobra, wszystko się nagrywa.
No i znowu tutaj górnicy demonstrują i musimy je pokonać. Przydałby mi się bałwanek. Jeśli chodzi o noskumplów, to ja mam tylko kurczaka i szczęśliwą owieczkę. Ale potem coś tam sobie kupię. Jakiegoś tam krzakogona. Dobra, lecimy. No, na razie idzie dobrze. Dobra. No i padają. Okej. Jeszcze tylko... No, nie zostało dużo korytarzy. Ojć. Okej. Tutaj znowu musimy pokonać tych słabych górników expy. No i idziemy dalej. No, na razie. No, zaraz powinniśmy to skończyć. No, tutaj musimy znowu pokonać ich.
No i skończyliśmy tutaj zadanie. Jeszcze, no, zaraz skończymy. Dobra, to tak. Teraz tutaj skończymy tą czasoprzestrzeń. No i będziemy już, ja będę spadał. No bo ten pierwszy odcinek taki krótki będzie. Taki wprowadzający. No i koniec chyba. Nie, jeszcze tu. To szybko to zrobimy. Okej, no to zaraz będziemy kończyć, bo już chyba, a nie, jeszcze trzeba pokonać górnik expy, no to o, zwiększyła nam się profesja. No i jeszcze musimy pokonać tego górnika expy. No i koniec. Ciekawe, co nam się wylosuje. Jest dla wojownika. Dobra, no to z mojej strony, jak na dzisiaj, to by było koniec, więc nara i do kolejnego razu. Mam nadzieję, że będzie i siema.